Donald Trump ponownie zostaje prezydentem supermocarstwa, choć drogę miał wyboistą poprzez sądowe sprawy, zatrzymania, wrabianie go w kontakty z Putinem, ale okazał się długodystansowcem z wizją i determinacją. Choć ma już 78 lat, to mocy może mu pozazdrościć nawet nie jeden młodzieniaszek. Możemy jedynie żałować, że wśród przywódców Unii Europejskiej nie ma nikogo z taką charyzmą i biznesową głową. No ale mamy w Europie za to zdeterminowane głowy pełne szaleńczych i samobójczych pomysłów. Czego możemy spodziewać się w kolejnej kadencji Donalda Trumpa? Doradca kampanii Trumpa Jason Miller powiedział CNN, że członkowie kampanii uważają, iż zwycięstwo prezydenta Donalda Trumpa w głosowaniu powszechnym zmienia wszystko. Stwierdził, że daje ono prezydentowi pewność siebie, pozwalają mu realizować swój program bez większych obaw, szczególnie w sektorze gospodarki i migracji. Z pewnością jedni wiążą z tą prezydenturą nadzieję, inni zaś mają same obawy.
Mamy Trumpa na kolejne 4 lata. Jest politykiem przede wszystkim nieprzewidywalnym, więc też tutaj snuć jakieś prognozy jest trudno, bo on może zachowywać się bardzo różnie. Jeżeli by spełnił swoje słowa z kampanii, no to trzeba bić na trwogę, bo wyraźnie w jego myśleniu nie ma przekonania co do znaczenia więzi transatlantyckich, znaczenia NATO. Jest skłonny prowadzić jakieś rozmowy z Putinem, które mogą kosztować Ukrainę wręcz utratę suwerenności. On mówi o pokoju zaprowadzonym w ciągu jednego dnia, no to może oznaczać wyłącznie kapitulację Ukrainy, więc gdyby przyjąć, że to, co mówił, będzie chciał zrobić, to jak mówię, sytuacja jest niezwykle groźna. No ale zobaczymy, kogo dobierze sobie do współpracy. Będzie miał łatwą pracę, ponieważ już wiemy, że Senat będzie w rękach republikańskich. Sąd Najwyższy jest jego, Kongres, Izba Reprezentantów, no, będzie miał niewątpliwie łatwiejszą przestrzeń do działania niż miał Biden przez ostatnie 4 lata. Więc wydaje mi się, że taki wniosek bezpośredni to jest, oczywiście trzeba z Trumpem współpracować. Jestem przekonany, że nasz rząd ma swoje kanały kontaktu i nie będzie tutaj problemu, żeby ta współpraca ze strategicznym partnerem, czyli Stanami Zjednoczonymi, układała się dobrze. Natomiast co Trump wymyśli, czym nas zaskoczy, to zobaczymy. Polska będzie tu miała szczególną rolę do odegrania, gdyby Trump postanowił rzeczywiście zachowywać się w stosunku do Ukrainy tak nie fair, znaczy traktować ją przedmiotowo. Wtedy Polska musi być tym adwokatem spraw ukraińskich i przekonywać, że to jest zła polityka. Czy przyniesie to jakiś skutek, zobaczymy.
Były prezydent RP Aleksander Kwaśniewski mówi, że polski rząd z pewnością będzie dbał o relacje z najważniejszym sojusznikiem. Miejmy nadzieję, że w końcu w Stanach Zjednoczonych będzie odpowiedniej klasy ambasador Polski, a nie pełniący jego obowiązki Bogdan Klich, który 2 lata temu umieścił wpis w mediach społecznościowych następującej treści. Zeznania przed kongresem o tym, że Trump chciał dołączyć do rebeliantów okupujących Kapitol, przerażają, ale nie zaskakują. Pamiętajmy, że to przyjaźń z tym niezrównoważonym i nieszanującym demokracji politykiem miała być według PiS gwarantem bezpieczeństwa Polski.
To Polska musi wykorzystać prezydenturę Donalda Trumpa, kanały kontaktu, których niestety ten rząd w mojej opinii ma niewiele albo nie ma ich wcale. Rząd Zjednoczonej Prawicy miał ich wiele, ma ich wiele prezydent Andrzej Duda i jeżeli to zostanie, ta robota, to zadanie domowe zostanie dobrze odrobione, to wówczas Polska ma szansę.
Nie ma się czego obawiać z punktu widzenia Polski. Zobaczymy, jaka będzie polityka pana prezydenta. Zawsze jest to, że się cośkolwiek co innego mówi w trakcie kampanii wyborczej, a potem w rzeczywistości, jak się zmierzy z rzeczywistością, to trzeba pewne rzeczy jednak temperować.
Mnie osobiście cieszy, chociaż oczywiście towarzyszy mi tak jak wszystkim niepewność co do tego, jaka będzie jego polityka i wobec NATO, i wobec Europy, i wobec wojny na Ukrainie, i wobec rosyjskich wpływów w Europie Środkowo-Wschodniej. Z tymi wątpliwościami pozostaniemy być może przez całą kadencję. Natomiast od strony ideologicznej oczywiście no to, co prezentował Donald Trump, jest mi bez porównania bliższe niż to szaleństwo ideologiczne, które reprezentowała Kamala Harris.
Stany Zjednoczone i świat powinni przygotować się na Donalda Trumpa bardziej pewnego siebie i bezlitosnego niż kiedykolwiek, jeszcze bardziej ekstremalnego i nieprzewidywalnego niż podczas pierwszej kadencji. Europa nie przygotowała się na projekt Trump 2.0, czyli jego drugą kadencję, oceniły niemieckie media. Dziennik Die Welt nazwał zwycięstwo Trumpa w wyborach prezydenckich amerykańskim wotum nieufności wobec establishmentu. Jest to sygnał wykraczający daleko poza granice Ameryki dla całego Zachodu. Jest to demokratycznie wyrażone wotum nieufności wobec części elit medialnych, kulturalnych i politycznych, które zamieniły się w arbitrów, sędziów liniowych i katów, zwłaszcza w zamożnych społeczeństwach, podało Die Welt. Najstarsza demokracja na świecie wybrała po raz drugi człowieka chcącego podważyć podział władzy, ocenił z kolei Spiegel. Dodał, że demokraci ponieśli porażkę, ponieważ zbyt często ostrzegali przed niebezpieczeństwem prezydentury Trumpa, a zbyt rzadko prezentowali swój program wyborczy. Donald Trump będzie chciał zostać zapamiętany jako ktoś, kto zakończył wojnę na Bliskim Wschodzie, ocenił w komentarzu dla Polskiej Agencji Prasowej Ragip Soylu, szef tureckiego biura portalu Middle East Eye.
Premier Izraela Benjamin Netanyahu może mieć inne podejście w tej sprawie, uznając, że dzięki wygranej Trumpa izraelskie działania wojenne w strefie Gazy i Libanie mogą stać się jeszcze śmielsze. Nie jest to jednak pewne i Trump może wszystkich w tej sprawie zaskoczyć, przypuszcza Soylu.
Podobnie sytuacja w Stanach w wyborach, jak porównując do sytuacji wyborczej w 2015 roku prezydenckich naszych, kiedy wszystkie sondaże pokazywały zwycięstwo pana prezydenta Komorowskiego, a wygrał Andrzej Duda. I tu dosłownie podobna sytuacja. Wszystkie sondaże, ja obserwowałam sondaże przed wyborami teraz prezydenckimi w Stanach Zjednoczonych do ostatniej chwili. I do ostatniej chwili były sondaże pokazujące, że właściwie jest łeb, idą łeb w łeb, natomiast przewaga jest na rzecz Kamali Harris. I cóż się okazuje, że jak przyszło do urn wyborczych, doszło do głosowania, to się okazuje, że zdeklasował Donald Trump Kamalę Harris. Więc znowu kompromitacja sondażowni. Poza tym, i tu muszę podkreślić, Kamala Harris była kandydatem celebrytów, tak zwanego szerokiego mainstreamu, natomiast Donald Trump był kandydatem zwykłych Amerykanów, takich Amerykanów, którzy...
Ja się uśmiecham, jak pani poseł mówi o celebrytach, bo się zastanawiam, czy dzisiaj są już spakowani. Pamięta pani te celebrytki, które mówiły, jak Donald Trump wygra wybory, my się wyprowadzimy z Ameryki.
Tak, to znane celebrytki, tak, ostatnio też Robert De Niro, tak, a jeszcze na samym końcu, jeszcze zdaje się wczoraj czy przedwczoraj widziałam Harrisona Forda, który także popierał już na ostatniej prostej, robili wszystko, żeby pomóc Kamali Harris. Natomiast zwykli Amerykanie już nie patrzą na celebrytów, nie patrzą na to, co oni mówią, tylko widzą wokół siebie sytuację i chcą zmienić tą sytuację na lepsze, swoje życie i dlatego zaufali Donaldowi Trumpowi.
A political victory that
To jest największe polityczne zwycięstwo, jakiego nikt wcześniej nie wiedział.
before, nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being
Musimy podziękować Amerykanom za ten niezwykły zaszczyt,
seventh president and your 45th.
że zostanę ich i waszym 47. prezydentem.
And every citizen, I will fight for you, for your family.
I będziemy walczyć o każdego obywatela, o każdą rodzinę.
Every single day I will be fighting
Będę walczył każdego dnia
every breath in my body. I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and we deserve.
do ostatniego tchu, do ostatniego i po to, żebyśmy naszym dzieciom zostawili Amerykę dobrobytu.
This will truly be the golden age of America. That's what we have to have.
I teraz rozpoczniemy naprawdę złotą erę Ameryki.